Etna to cały czas czynny stratowulkan we Włoszech, na wschodnim wybrzeżu Sycylii, w pobliżu Katanii, najwyższy i największy w Europie stożek wulkaniczny. Etna zajmuje powierzchnię co najmniej tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Wulkan zaczął powstawać około pięćset tysięcy lat temu. Pierwsze wzmianki o erupcjach pochodzą z około tysiąc pięćsetnego roku przed Chrystusem. Szacuje się, że od tamtego czasu było ponad dwieście wybuchów. Aktualna wysokość stożka to około trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt siedem metrów ponad poziom morza. Aktywność wulkaniczna powoduje jednak zmiany wysokości. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku część obszarów Etny chroniona jest poprzez Park Regionalny Etna. W dwa tysiące trzynastym roku wulkan został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Istnieje kilka hipotez pochodzenia nazwy wulkanu. Słowo może pochodzić od wymowy greckiego aitna, pochodzącego od słowa wywodzącego się z klasycznego języka greckiego aitho, czyli palić. Inni twierdzą, że nazwa pochodzi od fenickiego słowa attano, czyli piec lub palenisko. Rzymianie nazywali Etnę Etna, natomiast Arabowie Jabal al-Burkan lub Jabal Atma Sikwilia, czyli wulkan lub najwyższa góra Sycylii. Etna ma cztery główne kratery: Bocca Nova oraz Voragine, które utworzyły się z centralnego krateru odpowiednio w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Następny to krater północno-wschodni, który powstał w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Tu jest najwyższy punkt wulkanu Etna. Trzeci krater to krater południowo-wschodni, który powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku.
Na zboczach Etny można znaleźć ponad dwieście siedemdziesiąt innych nieaktywnych już kraterów, w tym także krater Silvestrini, który widzimy na filmie. Według mitologii greckiej wulkan Etna powstał w konsekwencji walki Zeusa z Tryfonem. Zeus pokonał Tryfona, przywalając go górą Etna. Erupcje wulkanu to płomienie, jakie wyziewa potwór lub resztki piorunów Zeusa. Prawdopodobnie wulkan jest również miejscem, gdzie Hefajstos miał jedną ze swoich kuźni. Możliwe również, że Demeter, szukając córki, odpaliła pochodnie od ogni wulkanu Etna. Udając się na Etnę, należy pamiętać, że aż na wysokość około dwóch tysięcy metrów ponad poziom morza można dojechać autobusem lub autem i zostawić je na parkingu. To tam znajduje się Rifugio Sapienza, skąd wyruszają praktycznie wszystkie wycieczki do krateru. W dalszą podróż w stronę szczytu można wybrać się pieszo bądź kolejką linową Funivia dell'Etna, która pozwala w dużo mniej męczący sposób, przy odrobinie szczęścia, podziwiać roztaczające się wokół niezwykłe widoki.
By dotrzeć na sam szczyt wulkanu, trzeba przesiąść się do podstawionego samochodu terenowego bądź przejść ten ostatni odcinek pieszo. Wysokogórskie warunki nie sprawiają, że trasa należy do najłatwiejszych, ale zapierające dech w piersi widoki krateru, rozciągające się ze szczytu, są warte odrobiny wysiłku. Zwiedzanie, zwłaszcza najwyższych partii Etny, odbywa się zawsze w towarzystwie miejscowego przewodnika.